Jest to argument na, tak praktycznie zupełnie intelektualny, nie odwołuje się do żadnych mm, danych empirycznych, znaczy w niewielkim stopniu. I on mówi coś takiego. To jest argument ontologiczny we współczesnej wersji. Ta, ten argument istnieje już od ponad tysiąca lat. On był troszeczkę w innej wersji, nie mam jej w tej chwili. Opiszę tylko tą, bo to jest najnowsza wersja, już taka podrasowana do współczesnych czasów. Kiedy rozmawiamy z kimś, kiedy argumentujemy w ten sposób, stawiamy, dajemy takie założenie, że możliwe jest, że maksymalnie doskonała istota istnieje, a składnikiem tej istoty jest też jej istnienie. I teraz według mnie i też apologetów chrześcijańskich, którzy używają tego argumentu, twierdzą, że nie można odrzucić takiego założenia. Dlatego, że żeby odrzucić to założenie, musielibyśmy udowodnić, że taka istota nie istnieje. A nikt nie jest w stanie tego udowodnić, dlatego że mamy bardzo ograniczoną wiedzę. Być może taka istota gdzieś istnieje, maksymalnie doskonała, a jej jedną z cech, oprócz tego, że jest doskonała w wielu kwestiach, jest to, że jest, że istnieje. I jeśli możliwe jest, że maksymalnie doskonała istota istnieje, to maksymalnie doskonała istota istnieje w jakimś możliwym świecie. Wielu naukowców wie, że tych światów jest bardzo dużo. Czyli w którymś może ona być. A jeżeli istnieje w jakimś doskonałym, w jakimś możliwym świecie, to istnieje w każdym możliwym świecie. Dlaczego w każdym? Jest doskonała. Dla niej nie ma barier. Nie ma barier światowych. Jest doskonała we wszystkim. Więc może istnieć gdziekolwiek. A jeśli istnieje gdziekolwiek, to istnieje też w rzeczywistym świecie, czyli naszym. A jeśli istnieje w naszym świecie, to znaczy, że istnieje. I wniosek, dlatego maksymalnie doskonała istota istnieje. I teraz być może wygląda to trudne, na trudny dowód, ale tak naprawdę wniosek wynika już z tego. Jeżeli przyjmiemy mm, tą możliwość, czyli że maksymalnie doskonała istota istnieje, a jak mówiłem, nie można udowodnić, że nie istnieje, to można powiedzieć, że nasz respondent, nasz rozmówca, który jest oponentem, jest na przykład ateistą, jest już ugotowany, bo on nie może tego odrzucić. A jeśli nie może tego odrzucić i jednocześnie składnikiem tej istoty jest jej istnienie, to automatycznie, tu to już prosta droga jest tylko, żeby dojść do wniosku. Taka istota musi istnieć. Immanuel Kant, kiedy badał ten dowód, on go odrzucił, powiedział, że Składnikiem czy cechą maksymalnie doskonałej istoty nie musi być istnienie. I rzeczywiście, jak się wyrzuci tą cechę, cały dowód upada. Ale współcześni apologeci i filozofowie, filozofowie chrześcijańscy twierdzą, że Kant się pomylił. Dlatego, że jeżeli to jest istota maksymalnie doskonała, to ona musi mieć cechę istnienia, bo inaczej nie byłaby maksymalnie doskonała. Brakowałoby jej czegoś. Więc w tym momencie z Kantem, który rzeczywiście też był geniuszem już naszych współczesnych czasów, e, chrześcijańscy apologeci się nie zgadzają. Bo gdyby Kant przyjął to założenie, niektórzy twierdzą, że wcześniej przyjmował, to też przyjąłby cały dowód. Ale być może Immanuel Kant miał też inne zamiary, dlatego że on chciał oczyścić naukę z zabobonów, on chciał określić jej granice, dlatego wystrzegał się dowodów na istnienie Boga. On nie mówił o Bogu, o duszy, nie mówił o rzeczach wiecznych. On chciał tylko dokładnie pokazać, gdzie są granice, e, jakieś takie linie, które wytyczają obszar, po którym naukowiec może się poruszać. Nie mówił, że tamte rzeczy nie istnieją. Mówił, to co możemy zbadać jest tylko tu, tu gdzie sięgają nasze narzędzia. I być może to go skłoniło do tego, żeby nie wchodzić w tego typu argumenty. To jest ostatni argument, który chciałbym Państwu zaproponować. Jeżeli macie jakieś pytania, to jestem otwarty. Dziękuję za uwagę.
Czy sam